Hej, cześć, ja mam na imię Dominik, a ze mną jest...
Błażej Smok.
I dzisiaj porozmawiamy sobie na temat dwóch wcieleń mistrza, dwóch ostatnich nam jak na razie wcieleń mistrza, czyli Missy granej przez Michelle Gomez oraz O granego przez Saszę Duana. Ponieważ generalnie w odcinkach, w których wystąpił mistrz O, pana Duana, nie jest jednoznacznie powiedziane, czy jest to kolejne wcielenie, czy może wcześniejsze. I dlatego właśnie dzisiaj porozmawiamy sobie na ten temat. Zacznijmy może od tego, która opcja byłaby twoim zdaniem lepsza, tak czysto subiektywnie. Gdyby mistrz O był po Missy czy przed, które ci się bardziej podoba?
Myślę, że zdecydowanie nie przed Missy. W formie, nie wiem, mm, powiedziałbym, że on jest z przeszłości, tak jak River Song, że po prostu to nagle inna gałąź mistrza z przeszłości w swoim wydaniu.
Mhm. Rozumiem.
Ale jednak mi się wydaje, że mistrz Saszy Dwana jest między Simem a Missy.
Aha, rozumiem. No to właśnie ja, ja uważam bardzo podobnie. Tym bardziej, że jest kilka rzeczy, które za tym przemawia. Dla przykładu jedna rzecz, której w serii telewizyjnej Missy nigdy nie używała, był to TARDIS. A natomiast zarówno mistrz Saszy Duana, jak i mistrz Johna Sima, czyli mistrz Saxon, jak najbardziej swój TARDIS mieli.
No to też trochę przemawia za tym, że Missy jest jednak jakąś jeszcze późniejszą regeneracją, chociaż powiem tak, że w odcinku ku doktor Falls przecież ona po prostu on tu przekazuje mistrzowi brakującą część do TARDIS.
Co o tym sądzisz? Mhm.
To jednak pokazywałoby, że to,
I co, je, co więcej, ona nawet jeszcze mówi coś takiego, kiedy ona go tam za przeproszeniem dźga, to mówi, że zjedziesz tą windą do swojego TARDISa, wejdziesz i tam zregenerujesz.
to już pokazuje na pewno, no, że Missy jest po Simie. Tylko pytanie, czy mistrz Saszy Dwana jest po niej. Czy może, że to jest jakaś w ogóle inna regeneracja? Jeszcze z przeszłości.
Aha. Dodatkowo jeszcze, czy pamiętasz ten odcinek, to był chyba początek serii dziewiątej, ten odcinek, kiedy doktor Missy i Clara byli, byli na Skaro z Davrosem?
Zdecydowanie pamiętam jeden z moich ulubionych odcinków.
O, super. I tam w jednym momencie Missy powiedziała Klarze coś takiego, była między nimi, tak, między, między nimi taki, taki dialog, ona, Klara zapytała coś takiego, od kiedy to ty dbasz o doktora?
Że ma dziecko.
Natomiast Missy powiedziała, od zawsze, od kiedy ukradł księżyc i żonę prezydenta i od kiedy był małą dziewczynką.
No to już właściwie mówi o tym, jak Missy może być rzeczywiście stara. Czy raczej mistrz w ogóle.
Tutaj to moim zdaniem właśnie też pokazuje, że mistrz Saszy Duana zasadniczo musi być wcześniej, ponieważ no to jakby on finał, finał dwunastej serii powiedział nam, że to właśnie ten mistrz poznał tę właśnie tajemnicę tego dziecka bez czasu, że, że tym dzieckiem bez czasu jest doktor, że to od, od doktora wywodzą się te regeneracje. Skoro Missy już to wie, to moim zdaniem jest, jest to kolejny argument właśnie za tym, że, że kolejność byłaby mniej więcej taka. Saxon y, o Missy.
Możliwe, możliwe, tylko pytanie, czy Missy to na pewno Missy? I co jeszcze z córką Missy? Bo powiedziała też w tym samym odcinku Nascaro, że ma córkę.
Mhm, pamiętam. Pamiętam. To masz jakieś teorie w związku z tym?
Właśnie mówiłeś o tym, że doktor w pewien, stworzył Wale, w pewien sposób stworzył Valeyarda. A ostatnio w słuchowisku,
Właśnie, właśnie nie wiadomo. Jeśli chodzi o Valeyarda, to nie wiadomo, jak, był, jak to było.
tylko że osta- powiedziałeś coś wcześniej o słuchowisku. Rozwiniesz dalej ten temat?
Mhm. Tak, tak, ponieważ mm, tutaj przed nagraniem rozmawialiśmy sobie chwilę o różnych naszych teoriach w związku z, z mistrzami. I nie tak dawno ukazało się, ukazała się druga część słuchowiskowych przygód Missy. I tam pojawia się postać, która nazywa się Lumiat. I jest to, powiedziane jest, że jest to coś takiego jak Lumiat jest dla, dla mistrza czy dla Missy tym, czym Valeyard dla doktora, czyli takim jakby uosobieniem wszystkich przeciwnych, przeciwnych temu, temu tej, tej osobie cech. I tutaj jest coś takiego, że ponieważ Valeyard był jakby uosobieniem wszystkiego, co w doktorze złe, natomiast Lumiat jest jakby uosobieniem wszystkiego, co w mistrzu dobre. I na końcu tego słuchowiska <clears throat> Missy, można powiedzieć, oszukuje tą Lumiat, doprowadza ją do regeneracji. Oczywiście nie wiemy, nie wiemy w jakie wcielenie ta, ten, ta, to wcielenie nazywane Lumiat regeneruje, ponieważ jak sama autorka powiedziała, kiedy ona pisała, to scenariusz tego słuchowiska jeszcze nie było tej postaci mistrza O.
Ja to się w sumie zawsze zastanawiałem, po co Władcy Czasu tworzą w ogóle takie mm, jakby rozszerzenie swojej, swojego bytu, swojego jestestwa. Bo rozumiem, że właśnie tym jest Valeyard.
No to jest bardzo ciekawe. Akurat to słuchowisko mówiło, że to był jakby jedyny, jedyny dla niej sposób na, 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 na to, żeby nie zginęła po tym, jak, jak mistrz Johna Sima na końcu serii dziesiątej trzasnął ją tym swoim laserkiem. Natomiast co do doktora, to, to z Valeyardem nie wiadomo. Kompletnie nie wiadomo.
No fakt. To jeszcze te stare odcinki.
Mhm. Ja już kiedyś jeszcze w in...
Nie wiadomo, co, co też się stało, stało jednak z Missy, bo to jest jednak słuchowisko.
Mhm.
A jednak, no, po tej egzekucji na prośbę River Song ją ratował? Czy mi się wydaje?
Była tam jakaś wzmianka o River, dokładnie nie pamiętam, ale kojarzę tą scenę. Chodzi o to, kiedy ona stała między takimi czterema słupami, prawda?
Tak, tak. I jak potem podszedł na, przyszedł Nardole.
Mhm, pamiętam.
Właśnie o tą scenę mi chodzi.
Aha.
I wydaje mi się, się, że River prosiła w ogóle, żeby doktor ocalił mistrz. Znaczy Missy.
Mhm, możliwe.
Przepraszam. No więc ja myślę, że jeśli mistrz stworzył taką Luminex, która mogła regenerować, to czy nie wróci czasem do tego, co robił już wcześniej w starych seriach, czyli przenoszenie świadomości.
To znaczy konkretnie było tutaj, jeśli chodzi o to słuchowisko o, o Lumiat, nie było tam konkretnie powiedziane, żeby ona ukradła czyjeś ciało, no ale jakby nie patrzeć, mistrz z jakiegoś powodu niewyjaśnionego nigdy, no bo po co, ma też taką zdolność. Więc być może.
Od zawsze ją ma. Nawet w filmie ją miał.
Mhm. No.
Który niestety był tragiczny.
O, film był taki bardzo, <laughs> bardzo specyficzny. A w ogóle jeżeli chodzi o wcielenia mistrza, jest w rozszerzonym uniwersum jest kompletny za przeproszeniem bajzel. Na przykład nie wiem, czy kojarzysz z czasów czwartego doktora takiego mistrza w postaci takiego troszeczkę zombie.
Słyszałem. Pamiętam, pamiętam.
Mhm. I teraz tak. Według niektórych książek jest to ten mistrz, który, którego spotkał trzeci doktor, taki, z, że tak powiem, z bródką. Mistrz, który po prostu mógł trochę, nie, nie, nie mógł już do końca zregenerować i zamienił się w takiego potworka.
Mistrz z Delgado, tak?
Mhm, zgadza się. Niektórzy, według książek jest to właśnie mistrz Delgado, tylko ciężko ranny. Według na przykład słuchowisk jest to już zupełnie inne wcielenie.
To byłaby ciekawa alegoria w sumie.
Komiksy jeszcze to w jakiś sposób zmieniają.
Powiem ci, że to była...
Jest niesamowity bałagan z tym.
Mm. Powiem ci w sumie, że, że jeśli ten mistrz drugi po Delgado, no to miałby być ten sam, tylko ciężko ranny, to byłaby ciekawa alegoria do losu Delgado.
O, i to prawda. Ten jego wypadek słynny, w którym zginął.
No niestety. No niestety.
Mhm. A czy wiesz o tym, że pierwotnie mistrz miał być bratem doktora?
Wiem. Zresztą tą implikację tego są w finale trzeciego sezonu.
Mhm. Chociaż tam raczej doktor troszeczkę wyśmiewał ten pomysł, ponieważ kiedy Marta zapytała go o to, to on powiedział coś takiego, oglądasz za dużo telewizji.
Ale dobrze.
No ale jednak nie wiadomo no teraz, jeśli doktor nie pamiętał do tego czasu wszystkiego.
Mhm. Albo znowu coś mu skasowało pamięć, jak jest powiedziane w serii dwunastej. Dziękujemy, Chibnall.
Dokładnie, niestety. Właśnie to mam na myśli.
Tak jest.
To, to, był, to było tragi- tragiczne. Ja w ogóle słyszałem, że Chibnall i, i Jodie Whittaker mają w ogóle odejść. Mi osobiście szkoda Jodie, ale Chibnall proszę jak najbardziej. Zapraszamy kolejnego showrunnera.
Oj, też bym chciał, żeby Chibnall odszedł jak najszybciej, aczkolwiek ja słyszałem wprost przeciwnie, że, że, że ma zostać jeszcze trochę, niestety. Aha. A wracając jeszcze na chwilę do naszego głównego tematu, konkretniej do O i Missy, ponieważ niektórzy przeciwnicy tej naszej tezy, że to O zregeneruje kiedyś w Missy, mówią coś takiego, że w Spyfall, w pierwszym odcinku serii dwunastej, O rzuca tam takie nawiązanie na temat swojego Tardisa, który jest wtedy, pamiętasz, w tym samolocie jest, widzą jego Tardisa zamienionego w dom, który tam sobie lewituje. On wspomniał coś takiego, że to jakby nie przypomina, nie przypomina już domku wiedźmy i niektórzy mówią, że to jest nawiązanie do, do, do Missy. Co ty o tym sądzisz?
Tak szczerze, pierwsze o tym słyszę, ale według mnie ciekawe by to było nawiązanie, bo ona miała jednak w sobie tą wiedźmowatość. Tym bardziej po tym, jak zobaczyłem Michelle Gomez w roli Lilith w, w Sabrinie.
Mhm. Mhm.
Więc to, to naprawdę Michelle Gomez pasuje do takich ról. Po prostu ma to coś.
Aha. Mhm. Ale czy uważasz w związku z tym, że można jakoś to nawiązanie pogodzić z tym, że tak jak według, według nas jednak O jest wcześniej niż Missy? Ponieważ ludzie używają tego jako argumentu, żeby powiedzieć odwrotnie, to Missy zregeneruje w O.
Właśnie nie, tutaj to by było ciężko, ze względu na, na to wszystko, co Missy już przeszła. Bo ona już naprawdę stała się dobra. Nie wierzę, żeby by to nie zostało jej w następnej regeneracji.
Mhm. Z drugiej strony Chibnall jest na, na tyle, na tyle kiepskim scenarzystą, że może kompletnie pominąć ten rozwój całej postaci Missy, niestety.
Tym bardziej, że to jest jednak dziedzictwo po Moffacie.
Mhm. No tak.
A jak wiadomo, niestety te ludzie sobie lubią podkopywać po prostu drogi życiowe.
Tak, chociaż aktor Saszy Duana powiedział coś takiego w wywiadzie, że pozostawia to już kompletnie do jakby, jakby do, do, do decyzji widzów, czy uznają to wcielenie za wcześniejsze, czy, czy tamto, więc chociaż tyle, więc chociaż to mi się podoba, że oficjalnie nie, nie chcą, nie chcą tego wszystkiego, co zrobił Moffat, jakoś tak, że tak powiem, usunąć.
Domysłu.
Przynajmniej tyle. Tak robią po prostu sobie poduszkę w razie jakby by okazało się, że to wszystko, co zrobił Chibnall, nada, nada, nadaje się do kosza.
Hmm? A wiemy doskonale, że nadaje się.
Niestety. Chociaż powiem ci, odcinek z Cybermanem Frankensteinem był ciekawy.
Mhm. Z tym z, ten Villa Diodati.
Ale to tak, taki off-topic. Tak.
Mhm. Całkiem niezły.
Tylko szkoda mi, że po prostu mistrz Saszy Dwan no tak po prostu go potraktował. Po prostu nagle potem ten, ten Cyberman staje się taki nieważny.
Mhm. Taki słaby.
Zresztą, zresztą ile już można narobić mistrza i Cybermenów?
Aha, to też zwróciłem na to uwagę, to już któryś taki finał z kolei, za dużo tego. Lubię jednych, lubię drugich, ale nie razem.
Mm, tak, ale powiem tak. Przynajmniej za pierwszym razem ci to Clafein to byli nie tak, to nie do końca Cybermeni.
No, to było trochę coś innego, to prawda.
No w sumie takie bardziej przerażające dzieci.
Aha, no ale potem e, seria ósma, seria dziesiąta i teraz seria dwunasta. Trzeci finał pod rząd, no może nie pod rząd, ale trzeci finał z Cybermenami i mistrzem.
No fakt.
Przy dużo troszkę. Okej, a co ogólnie sądzisz o mistrzu Saszy Duana?
Ale w sumie
Według ciebie jest to fajne, fajne, fajne wcielenie, czy może nie?
według mnie to jest bardzo dobre wcielenie jak na mistrza. On, Sacha Dhawan bardzo, bardzo dobrze gra go, po prostu ma tego diabła w oczach, że tak powiem.
Mhm. Aha.
Po prostu jeśli Spyfall miał być o szpiegach, to po prostu to Sacha Dhawan jako mistrz szpieg po prostu zrobił tę rolę najlepiej jak mógł. I po prostu tu można mu za to dziękować.
Mhm. Aha, i w ogóle cały ten pierwszy odcinek, gdzie jego on cał, doskon, doskonale ukrywa to, to, że jest zły, ta mimika, zanim on się ujawnił, jest w ogóle totalnie inna.
Prawda. Przecież on w ogóle się tak nie uśmiecha, nie widać w ogóle u niego takiego złego uśmiechu. Dopiero potem jak się ujawnia, dopiero wtedy jest taki zły uśmiech, taki, że aż naprawdę człowiek drży.
Mhm.
On naprawdę potrafi to dobrze grać.
Mhm. Zdecydowanie tak. Chociaż jednak moim zdaniem nie jest jednak aż tak dobrym wcieleniem jak Missy. Ja, ja osobiście wolę, lubię go bardzo, ale wolę jednak Missy.
Zdecydowanie nie. Zdecydowanie mam to samo zdanie. Missy ma w sobie to coś, po prostu jest jak Mary Poppins.
Mhm. Tylko zła. Bardzo zła.
Tak, i szalona, kompletnie szalona. Osobiście chciałbym po prostu tu doktora, który byłby tak szalony jak Missy. Naprawdę żałuję, że dok- jedenasty doktor nie spotkał Missy po prostu tu chociażby raz, tak jak River Song, że nie wiedział, kto to jeszcze jest, ale wiedział, że potem będzie mieć znaczenie. To by było takie moffatowe w sumie. A szkoda, że Moffat tego nie zrobił, bo to jest przegapione, tym bardziej, że Missy jednak dała doktorowi, doktorowi Klarę.
Mhm. To prawda.
Więc no to aż jest niewykorzystana na, to jest niewykorzystana szansa, tym bardziej, że jedenasty doktor nie miał w ogóle podejścia do mistrza.
Ja, ja uważam dokładnie to samo, właśnie jak uwielbiam całą erę jedenastego Doktora, tego co mi tam właśnie brakowało, to jakieś porządne wcielenie mistrza przeciwko jedenastemu Doktorowi.
Mistrz.
No a później, kiedy już za dwunastego Doktora pojawiła się Missy, no ja po prostu ma, mam nadzieję, że kiedyś w jakimś rozszerzonym uniwersum gdzieś oni się zetkną.
Mm, dobrze by było, tym bardziej. Albo takie najlepiej spotkanie. Jack Harkness, Missy i River Song. To, to już byłoby w ogóle piękne.
O rany. Oj, to, to byłoby... Miernik szaleństwa wywaliłby ponad skalę.
Ale jakie to było piękne, fani by za to dziękowali.
O, to bez dwóch zdań. To bez dwóch zdań. Chociaż już na przykład w słuchowiskowych przygodach River Song, River, River spotkała się z Missy. No, to było dobre, ale jakieś takie troszeczkę bez, bez fajerwerków, powiedziałbym tak.
Były zazdrosne o siebie.
Mhm. To zdecydowanie tak. Missy nawet próbowała zabić River z tego powodu, że River jest żoną doktora.
Okej. O, no to rozumiem już. W sumie po tym, jak Missy przywitała doktora w ósmym sezonie, no to mogę powiedzieć jedno, ta scena była przepiękna.
No bo tak, w ogóle jej, w ogóle jej pierwsze pojawienie się, pierwsze pojawienie się Missy w serialu, kiedy mówi do tego robota, czy mój chłopak zrobił ci krzywdę.
No fakt. Ona zachowuje się w sumie jak taka Klara, tylko że władczyni czasu i zła. I mniej denerwująca.
Mhm. I trochę bardziej rozgarnięta mimo wszystko.
O wiele bardziej. Bo jednak Klara, no to denerwująca dziewczyna.
O, Klara była fajna na początku, a im dalej, tym niestety to szło w dół i w dół.
Fakt. W sumie brakowało mi już, już lepiej byłoby, gdyby zrobili z Klary i z pana Pinka po prostu takie małżeństwo drugie podróżujące z TARDIS.
Mhm.
To też byłoby bardzo mofatowe.
O, ale chyba uznał, że zrobi coś innego dla odmiany po, po Pondach.
W sumie mnie to, w sumie to do, do, na dobrze wyszło. A jednak
Mhm.
Szkoda mi, że już w serii dziewiątej nie spotkaliśmy Bill. Mam niedosyt tej, tej, tej towarzyszki. Bill była, była dobrą towarzyszką doktora.
Mhm, zdecydowanie, miała za mało czasu.
Tym bardziej jej interakcje z Missy były bardzo ciekawe. Bardzo mi się na przykład podobała interakcja Missy i Bill w tej trylogii o mm, mnichach.
Mhm.
To było piękne po prostu. Bo jednak Missy natchnęła Bill do tego, żeby zacząć po prostu już na poważnie być taką towarzyszką doktora. Wtedy Bill się już naprawdę otworzyła.
Aha.
Mi się wydaje.
Mi się również bardzo podobały interakcje Missy i Nardola. To też było dobre, ponieważ ja generalnie Nardole to jest dla mnie czyste złoto, a razem z Missy to już w ogóle.
Zdecydowanie tak. W sumie przez jakiś czas myślałem sobie, czy Nardole nie jest czasem synem doktora i River. To byłoby takie hmm, ciekawe.
O. Powiem ci, że był kiedyś nawet taki, nie jestem pewien, czy to nie plotka, ale Russell T. Davies i Moffat powiedzieli kiedyś, że mieli, mieli taki pomysł, żeby po dziesiątej serii gdzieś tam rzucić, że Missy była w ciąży z Saxonem, ale dali sobie spokój.
Słyszałem, ale bardziej słyszałem, że to o doktorze, ale że z Saxonem, że z samą osobą. A, już pamiętam tę scenę, kiedy myślał, czy jej nie pocałować.
O, a to byłoby zagranie w stylu Moffata, ale jednak dobrze, że, że z tego zrezygnowali.
Teraz mi się przypomniał. Już, już to, już to dałoby się jakoś znieść, gdyby to było z doktorem. Muszę powiedzieć, że to jeszcze by się dało znieść.
O, z drugiej strony Moffat nie takie rzeczy odstawiał, Statua Wolności jako anioł.
Chociaż to... No to w sumie rzeczywiście tak już zepsuło trochę te anioły.
Niestety tak. W ogóle mm, późno, późną jesienią ma wyjść, ma wyjść książka właśnie z opowiadaniami o przygodach mistrza.
To...
Ma być tam aż sześć różnych wcieleń. Jestem bardzo ciekaw, czy w którymś właśnie być może Missy i O się spotkają.
Hmm, to by byłoby bardzo ciekawe.
Mhm.
Aczkolwiek musiałbym najpierw zdobyć dostęp do takiej książki.
Ja myślę, że myślę, że da się ją kupić wysyłkowo albo nawet w postaci, w postaci e-booka. No ja na pewno kupię, bo generalnie jaram się tym jak Gallifrey podczas wojny czasu.
Albo potem jak Sacha Dhawan je zniszczył.
Mhm. To prawda.
Chociaż nie wiadomo, jak to tutaj było. Nie wiadomo w sumie, czy tak naprawdę Sacha Dhawan jako mistrz nie okłamał tak naprawdę doktor. Mam wrażenie, że on ją wsadził w ogóle w zupełnie inny punkt czasu. Że to mogło być w ogóle czasy powojeń czasu, albo jakaś... Hmm, że to może być iluzja po prostu stworzona przez niego. Że po prostu Sacha Dhawan chce zniszczyć po prostu doktor psychicznie. Żeby ona już nie wiedziała, kim jest.
I to jest bardzo ciekawe, bo przecież mogłoby być tak, że jest to cały czas ten Matrix, że doktor tylko my, tylko jej się wydaje, że uwolniła się z tej, z tej pułapki tam, gdzie oglądali z mistrzem te wspomnienia.
Myśl...
To byłoby bardzo ciekawe.
Dokładnie. Dokładnie tak. To po prostu aż zionie tym. Po prostu zostawili sobie furtkę. Czy raczej Chris Chibnall zostawił sobie furtkę po to, żeby móc usunąć wydarzenia z Timeless Child, jeśli by się za bardzo nie spodobało fanom. Bo miał jednak po prostu jakieś poczucie, że to może się nie spodobać fanom, no podzielić po prostu fanów i zniszczyć serial.
Hmm? O, szczerze mówiąc, nie, nie mam aż tak dobrej opinii o Chibnallu, żeby sądzić, że zaplanował coś tak, tak dobrego i tak skomplikowanego, ale no miejmy nadzieję, że nawet jeśli nie on, to jeszcze kto ewentualnie jego następca wymarze ten cały nonsens i...
Daj spokój, kto, się, kto by się w to bawił i niestety. Niestety taka jest prawda. Chociaż w sumie,
O, z drugiej strony film, film z ósmym doktorem i ta słynna linia, słynna linijka tekstu "Jestem pół człowiekiem od strony matki" została praktycznie całkowicie zapomniana, więc miejmy nadzieję, że Timeless Children też pójdzie kiedyś w odstawkę.
no niestety to jednak jest główna seria, a nie film. No, rozumiem jakby, że film jest bardzo ważny, ale jednak film rzadko kto ogląda.
To prawda, to prawda, ale ja jestem jednak niepoprawnym optymistą i jeszcze mam, mam nadzieję, że ktoś, ktoś z tym całym nonsensem Chibnalla zrobi porządek.
W każdym razie mam nadzieję, że to zostanie po prostu jakoś wymazane, bo to jednak jest plama po prostu na serialu.
Mhm, dokładnie tak samo uważam.
I to trzeba by było jakoś wymazać.
Mhm.
Nawet przez słuchowiska, chociaż lepiej przez główną serię. Wiadomo.
Aha.
Nie każdy słucha słuchowisk.
Mhm. A skoro już o słuchowiskach mowa, jeszcze takie ostatnie pytanie na koniec. Jak, gdyby, gdyby miało powstać słuchowisko właśnie z mistrzem Saszy Doohana, oczywiście to jeszcze nie prędko, ponieważ najpierw musi się zmienić showrunner, żeby słuchowiska dostały prawa do postaci, ale tak czy tak, gdyby miało powstać słuchowisko z mistrzem Saszy Doohana, to przeciwko jakiemu innemu niż trzynasta doktor doktorowi byś go, że tak powiem, postawił?
Hmm. Gdyby John Hurt żył, to bym przedstawił go po prostu przed tym doktorem wojny.
Mhm.
Ale tak poza tym dwunasty. Myślę, że dwunasty by mógł po prostu pokazać mu, gdzie raki zimują.
Mhm, to prawda. A ja jeszcze myślę, że mm, fajnie by kiedyś było, za kilka lat, gdyby stworzono taką właśnie serię słuchowisk z właśnie Mistrzem O i, i Ruth. Tą doktor z ostatniego sezonu, która tam nie wiadomo kim jest, ani gdzie jest. To mogłoby być generalnie ich starcie, uważam, że mogłoby być bardzo interesujące.
Mam nadzieję, że, że kiedyś damy radę tego posłuchać.
Mhm. Też mam taką nadzieję. No to co? Myślę, że omówiliśmy nasz temat już wystarczająco. Mamy nadzieję, że się Wam podobało. Piszcie w komentarzach, które wcielenie mistrza wolicie, O czy Missy oraz w jakiej kolejności według Was te wcielenia, że tak powiem, były na ich linii czasu. Dzięki za wysłuchanie, miłego dnia.
Miłego dnia, pozdrawiam.